I znowu z Majorem na szlaku. A raczej poza szlakiem. Major, chodź tutaj. Tam dalej widzę zagajnik. Muszę Majora trzymać na smyczy. Bo mogą tam być sarny albo jelenie. Spokojnie, co się stało? Co cię tak przestraszyło? Pomyślmy. Pewnie coś usłyszał. <clears throat> Tutaj. Jak Major był szczeniakiem, to pierwsze spacery to właśnie w tym lesie były. Wróć. Wróć. O, właśnie tak. Major, tędy. Jest las. Jest trochę śniegu. E, tutaj. A tak. Major lubi chwytać każdy patek, który znajdzie po drodze i gryźć go. O nie. Podąża. Podąża śladami jeleni. Proszę bardzo. Jeleń albo sarna. Tutaj.
Patyk. <laughs> Tutaj. Wróć. Wróć. Dobry major. Jak węszy. Jak łapie trop. A ja muszę przedzierać się przez te krzaki. Tędy idziemy. Są gdzieś ślady dzikich zwierząt. Jest zagajnik, jest impreza. Major. Major czuje ślady i idzie nimi. Czekaj. Dobra, nic nie słyszę, więc możemy iść dalej. Oho. Ale major coś słyszy. Tak jest, major coś usłyszał. W pobliżu jest jakaś dzika zwierzyna. <clears throat> No, to idziemy dalej. Muszę pilnować majora, żeby czasem mi nie uciekł. Jest na smyczy, nie ma szans. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia następnym razem. Na razie.